Kochani, znajdujemy się w najpiękniejszym regionie we Włoszech, jakim jest Toskania. Kraina wina i cudownej oliwy. I dzisiaj właśnie z Rahimem popijamy sobie winko prosto z Toskanii, w pięknych okolicznościach przyrody, w miejscowości Vinci, gdzie dzisiaj możemy my również nabyć winnicę w Toskanii, której, której chcemy się stać właścicielami. Także za chwilę Rahim.
No spełnia się marzenie Ariela, ale teraz może się spełnić marzenie każdego z Was. O, o ile my chcemy kupić z Arielem tutaj jedną, a może nawet kilka winnic, to tyle każdy z Was może kupić jeden metr kwadratowy. Jeden token to jeden metr kwadratowy, który jest zaprogramowany w kontrakcie tak, że każdy metr kwadratowy daje codziennie jeden mililitr stokenizowanego wina, które możecie sprzedać na giełdzie lub wypić.
Lub wypić, dokładnie. Czyli ziemi, metr kwadratowy ziemi, tej ziemi, którą widzicie przed sobą.
Pokaż, pokaż tutaj, Joasiu.
Pokażmy ten, ten cudowne miejsce.
Ale teraz tak, jeszcze jedna rzecz, Arielku, kochany. Można to oczywiście wypić, ale można też tu przyjechać. Można odwiedzić to miejsce. Popatrz, pokaż tutaj, jak się wszyscy bawimy, żeby no, doświadczyć tego tak, jak my tu doświadczymy. I wtedy też to będzie dostępne dla tokenariuszy, więc możecie to wino sprzedać, możecie to wino wypić i możecie tutaj przyjechać. To jest dobre wino i to będzie dobra inwestycja.
Dokładnie, moi drodzy, by żyło się lepiej.
Toskanizacja, po włosku toscanizzazione kropka it. I te Italia.
Z ziemi, z ziemi polskiej do włoskiej.
Buongiorno a tutti. Now we are in San Gimignano, beautiful winery, beautiful vigneta in Italiano. Here is Laura. She's owner of this beautiful business with uh, amazing wines. Laura, can you say more to our investors, tokenarius, what you can offer uh, in your, your beautiful place here?
Laura, first of all, hi, Laura. Nice uh, to have the possibility to talk to everybody. Uh, you are in the Fattoria di Fugnano, San Gimignano, little and amazing hamlet in the middle of Tuscany. Uh, I manage here twenty-four hectares of vines uh, and olive trees, and I produce five different wines. Uh, my in my beautiful place, I can also um, uh, welcome, welcome a guest that became our a part of a big family that we are. And um, so I think so that it's really, really could be really important to taste.
Can you tell me who is she?
Uh, yes, of course. Uh, she's my grandmom, and uh, I dedicated uh, these wines uh, to her.
Yeah.
Uh, if I am here, it's because uh, my My granddad, in the sixties, uh, decided to invest in Tuscany. He felt in love completely with this uh, place.
It was good investment.
It was very good
It was a very good investment.
And now you can make good investment.
investment and good idea.
And these wines are from these plants. Can you show Joanna, please? So in sixty, your father made good investment, and now it will be good investment to be a shareholders in beautiful uh, winery in uh, San Gimignano.
San Gimignano.
Si, si.
Okay, you are welcome here.
From.
Is absolutely amazing.
Yes.
Great. Thank you very much.
Great. You're welcome.
Buongiorno, buongiorno. Jesteśmy we Florencji. Jest to baza wypadowa dla holdingu z ziemi włoskiej do polskiej i tutaj z Florencji udajemy się do różnych regionów Toskanii, gdzie znajdują się piękne winnice, gdzie zakładamy spółki rolne. Pierwsza z nich nazywa się Toscanizzazione. Za mną katedra Battistiore. Tu mamy katedrę Santa Maria del Fiore. To jest nasz hotel, w którym pijemy espresso, po czym wsiadamy w samochodzie do samochodu i jedziemy oglądać przepiękne winnice, w których jemy dużo, pijemy jeszcze więcej, a potem dogadujemy się z właścicielami, jak ich biznesy stokenizować, aby poradziły sobie po tym trudnym kryzysie spowodowane wiadomo czym, nie chcę tego tu mówić, bo jest romantiko. I teraz jedziemy z tematem. To będzie, to będzie bardzo, bardzo pracowity czas. Toscanizzazione, czyli tokenizacja jednego metra kwadratowego ziemi włoskiej, żeby każdy z Was mógł teraz stać się rolnikiem. Rolnikiem, który będzie dzięki tym tokenom wytwarzać jeden mililitr wina lub oliwy z gajów oliwnych lub winorośli i te tokeny mililitrów win i winorośli będzie mógł wypić, wypić kupując za te tokeny te produkty w sklepach internetowych, sprzedać na giełdzie lub osobiście do tych winnic przyjechać, bo chcemy, żeby każdy, żeby każdy tokenariusz czuł się w tych winnicach jak u siebie. Nadajemy prosto z Mediolanu, gdzie odbyła się potężna burza mózgów na temat pakietów inwestorskich dla tokenariuszy, którzy nabędą metr kwadratowy ziemi włoskiej w winnicach toskańskich.
Dokładnie, kochani. I tak jak jedziecie na wakacje w góry, na wakacje nad morze, tak będziecie mogli spędzić wakacje właśnie w winnicy. W przepięknych, urokliwych, najładniejszych w całych Włoszech widokach rozpościerających się w najcudowniejszej części Toskanii, w której, w której właśnie planujemy zakupić razem z wami winnicę.
Czyli tak samo jak myśmy mieli niesamowity zaszczyt przeżyć to, ten wyjazd, te serki, wina, degustacje, widoki, to dlaczego każdy tokenariusz ma nie poczuć się jak u siebie? Więc nie oferujemy tak jako usługi, które możecie kupić, ale oferujemy to w ramach pakietu inwestorskiego dla współwłaścicieli, aby każdy tokenariusz czuł się jak u siebie. Przypomnijmy, token, który odpowiada jednemu metrowi kwadratowemu ziemi, winnica, który wytwarza wina lub oliwę, pozwala wam te owoce waszej ziemi wypić, sprzedać na giełdzie lub osobiście przyjechać, aby doświadczyć tego, co my.
Dokładnie. Bo pamiętajcie o tym, że emocje są bezcenne.
Doświadczenia to jest coś, co zostaje na całe życie. Możesz to wypić, możesz to sprzedać, ale możesz też przyjechać, aby każdy tokenariusz czuł się jak u siebie. Grazie mille.
Pozdrowienia z Mediolanu.
Z ziemi włoskiej do Polski. Tak się nazywa spółka założona przez grupę Przezorność, do której ja jako Rahim Blak zostałem zaproszony również jako współudziałowiec. Przez holding swój kontroluję dwadzieścia procent tej grupy kapitałowej, która ma na celu tokenizować winnicę z Toskanii. Stąd pomysł na termin toskanizacja, po włosku Toscanizzazione. Jest to projekt, który polega na tym, aby każdy dzisiaj mógł wspierać włoską gospodarkę, niezależnie od ilości posiadanej kwoty. Możecie za około sto złotych kupić jeden metr kwadratowy, kwadratowy ziemi włoskiej, winnic, w których wytwarzane będą wina lub oliwa. Będzie to wszystko zaprogramowane w tokenie, tak, iż ten token będzie wytwarzać codziennie jeden mililitr wina lub oliwy z winnic lub gajów oliwnych, które to tokeny dzięki technologii blockchain będzie można zakupić z każdego miejsca na świecie, dlatego bardzo chcemy, żeby to był międzynarodowy projekt tokeniz-, to-, tokenizacyjny pod nazwą Toskanizacja, a dokładnie Toscanizzazione. Jestem strasznie podekscytowany tym przedsięwzięciem i teraz każdy z Was będzie mógł wytwarzać swoje wina, te wina rzemieślnicze, można również powiedzieć wina kraftowe. Każdy z Was, mając metr kwadratowy ziemi, w ciągu okresu dwóch, trzech lat będzie mógł mieć już całą butelkę, jeżeli kupi tylko metr kwadratowy ziemi. No i tę jedną butelkę będzie mógł wypić, będzie mógł sprzedać, albo będzie mógł osobiście ją wypić, przyjeżdżając tutaj do swojej winnicy, bo każdy tokenariusz w swojej winnicy powinien czuć się jak u siebie. To będzie dobra inwestycja, dobra tokenizacja i przede wszystkim to będą bardzo dobre wina. Grazie mille.